Od rana czuję bluesa, od rana bluesa mam. Prawie jak u bambusa, ogarnia mnie ten stan. Mam bluesa, wygibusa i wam go teraz gram. Z uśmiechem rano wstaję, bo przecież wiem, że jest. Mych stresów wierny tragarz, tak wierny jest jak pies.
Hej, hej! Witajcie na kanale Citrovan. W dzisiejszym dniu jedziemy odwiedzić Łukasza z kanału Podróże Dzikowozem. Już kiedyś robiłem taki van tour o jego sprinterze. To był dzikowóz numer 1. Do niedawna Łukasz budował dzikowoza 2.0, ale gdy pojawiła się możliwość zakupienia kamperwana od ekipy z podróżowania przez V, czyli też od Łukasza i Kasi, postanowił kupić tego kamperwana. No i niczym innym stał się to dzikowóz 3.0, a tym samym dzikowóz 2.0 już praktycznie gotowy, prawdopodobnie będzie do sprzedania. Właśnie jadę tam do niego, tam do Niemiec. Zobaczymy, co on chce zrobić z tym dzikowozem 2.0. Dowiemy się cokolwiek. W ogóle zobaczymy, jak on go wyposażył, co tam z nim zrobił. Zobaczymy oczywiście tego dzikowoza 3.0, czyli tego kamperwana od ekipy z podróżowania przez V. No i co, porozmawiamy chwilę z nim. Jakie plany. Jeżeli was to interesuje, to oglądajcie do końca. No i dojechaliśmy na miejsce. Normalnie wygląda to jak zlot kamperwanów. Dwa kamperwany stoją, dzikowóz 2.0 chyba na wprost, a tu jest ten nowy zakupiony od podróżowania. To jest dzikowóz 3.0. Idziemy z Łukaszem pogadać.
No dobra, jesteśmy przy dzikowozie 2.0. Obejrzyjmy, jak tutaj Łukasz wykończył go. Bo to, co ja kiedyś tutaj byłem u niego, to tylko miał izolację, kończył izolację i tak dalej. A teraz to już jest praktycznie wszystko wykończone. Tu jest cały ten bagażnik, beczka na wodę. Nie wiem, ponad 100 litrów na pewno. Tu widać na dole webasto. Tu cały ten bojlerek do wody, pompa i tak dalej, która idzie tam i pompuje wodę do prysznica pewnie i tutaj do kuchni z tej strony. No i zbiornik webasto. Tu do góry jest łóżko, ale zobaczymy to łóżko od wewnątrz. Także wejdźmy do środka. Wejdźmy do środka. Ja ściągnę buty, bo tutaj ma Łukasz czysto już, pięknie wysprzątane. I co? Tutaj mamy stoliczek. Można sobie usiąść przy stoliku, coś zjeść. Tu na dole taka szafeczka powstała. Taki, można powiedzieć, taka skrzynia na różne rzeczy. Tutaj zasłonka. No i szoferka. Oczywiście te fotele są obracane, jak widać. Tutaj są te obrotnice. No i co? I tutaj mamy jakąś tam szafę. Tu mamy szafę. Ta szafa. O, tu nawet na ciuchy. Wieszaczki są. Na dole jest jakaś półeczka. Aha, i tu na samym dole jest cała elektrownia, czyli tam przetwornica do solara, różne rzeczy. No dobra. I teraz co tu mamy dalej? Tu mamy to łóżko, co było widać od tyłu tam. Ten cały bagażnik jest na dole. I co tu mamy? Podstawimy tą drabinkę. I tutaj mamy przejście właśnie do bagażnika <clears throat> od wewnątrz, żeby można było coś tam sięgnąć po jakieś rzeczy. Dobra. Tu mamy pewnie toaleta jest normalnie i prysznic. No prysznic jak widać też spory.
No i co? I tutaj roletka, nie roletka, tylko taka zasłonka, żeby nie pochlapać. No i dobra. Mamy taką drabinkę, żeby tu się do góry wdrapać na łóżko. I tu kuchnia. Kuchnia, trzy szafki, zlew. Aha, i tutaj jest kuchenka, czyli można tutaj sobie coś tam ugotować. No i tutaj też zaczepy są takie, że można otworzyć szafkę, jakieś półeczki, coś tam można sobie mieć ze sobą na podróż. No i do góry jeszcze taka szafa dość duża. Tutaj jest gniazdko 230 V. I ta szafa tutaj na górze. O, też spora. No. Spora szafka, naprawdę tu dużo rzeczy można wrzucić. Tu zaczep taki, żeby się po prostu to nie otworzyło w czasie jazdy. Tu jeszcze pewnie trzeba będzie wykończyć te drzwi, żeby zasłonić tą izolację. No, jeszcze takie małe tutaj wykończeniowe rzeczy zostały, widzę, i prawdopodobnie no ten już kamperwan, tak jak Łukasz mówił, będzie do sprzedania. A on będzie jeździł tym drugim tutaj od tej ekipy z podróżowania. No dobra, to tyle z tego kamperwana. I przejdziemy do tego drugiego. Tamten ma silnik 3.0, także jest mocny. Tu zamykamy mu to wszystko i idziemy do tamtego. No i co tu my mamy? 180 koni, multijet. Tu jest takie fajne okienko podwójne, że nie ma rosy z rana. Tu jest pewnie wejście do opróżniania toalety. Taki pojemnik. Tu mamy z zewnątrz podłączenie prądu. Gdzieś tam na jakichś kempingach. Tu jest prawdopodobnie prysznic zewnętrzny. Podłączenie do prysznica zewnętrznego. No i kratka od trumy, czyli ogrzewania wody, bo taką tutaj na gaz jest truma.
Fajnie, że są te zabezpieczenia takie dodatkowe przed włamaniem. To widziałem też na bokach. Też tutaj jest, o. Heos Solution. No i co, tu roletka widzę, jakaś fiama. Dość duża. To wystarczy w sumie nad samym wejściem. I co tu my jeszcze mamy? Aha, wlew do wody. Czyli jak tankujemy wodę do zbiornika. Może Łukasz nam powie, jakie to są w ogóle pojemności tych zbiorników?
110 litrów czystej wody.
110 czystej. No, a ten, a szarej?
Szarej nie pamiętam, chyba 80 albo chyba 80.
Mhm. A gdzie się zrzuca tą szarą? Gdzie jest jakiś taki...
A to musimy przejść z drugiej strony.
No.
Tutaj wystarczy jednym zaworem
A, tu jest jakiś patencik. Aha.
i to wszystko schodzi.
A, czyli zawór jest po prostu przy samym tym. No dobra.
Tak.
Łatwe w obsłudze. <laughs> Piesek groźny. Puk, puk. Dzień dobry. Cześć.
My już po śniadaniu właśnie naczynia zmywam.
O kurczę. No pięknie, ale tutaj macie.
A to tam te bajki.
Cześć. Cześć, Maksiu. Przyłóż piątkę. O.
Mam tylko bajki.
Cześć.
A, mam mokre, także.
Dobra, spoko.
<laughs>
Tyle.
No i tutaj widać, że Łukasz już się zadomowił, można powiedzieć.
No. Mówiłem się, tak, tak.
A mama już pojechała.
<laughs> Mama pojechała? To dobrze. To teraz
Ja mam tutaj bajki.
i bajki masz.
A dzieci?
Popatrzę mniej więcej, jak to tu wygląda.
A to są dzieci.
O, tak jak wyglądało.
No, tylko tak pamiętam, jak oni byli tam przy tej bibliotece, to tak nie wchodziłem chyba do środka, nie przyglądałem się tak do szczegółom.
Wchodzili do środka. Teraz trochę bałagan jest.
Że... No wiesz, no jak się mieszka, no to jest. Normalnie, no przecież nie układa się wszystkiego <laughs> zawsze idealnie, nie? Tutaj siedzenia są obracane. <clears throat> Fajny, fajny ten materiał.
Uj. Mam jeszcze tutaj Pepe.
No. Fajnie obszyte. No elegancko. I łazieneczka. Mogę zobaczyć?
Łazienka najfajniejsza, wchodź, wchodź.
A światełko jakieś jest tutaj? Światełko?
Tutaj się zapala.
O, dobra. O kurczę, ale ładnie zrobione.
No.
No łazienka najbardziej mnie urzekła.
No, te ścianki, wszystko takie śliździutkie z takiej płyty specjalnej. A co to jest tutaj do góry? Takie metalowe?
A to jest na pranie możesz wieszać tam.
Aha, pranie.
Ten sznurek to się wysuwa i tego zahacza.
A, dobra, czaję. Czaję. Ale sprytne. Tu się zawiesza. Jest lineczka, ale super. Kurde, kopiuję to normalnie do mnie. Nie no, właśnie fajnie, że się zobaczy różne takie rozwiązania i można to wykorzystać. Ale fajny brodzik. Ciekaw jestem ten brodzik, czy to jest jakiś taki kupny? Kupny, nie?
A już nie pamiętam właśnie, jaki to był brodzik.
No bo to jest jakiś taki widać mniejszy, można powiedzieć. Ale ładnie wszystko zrobione, wykończone. Jeszcze tutaj luknę. No i co, przechodzimy tutaj do tylnej części, gdzie jest sypialnia, można powiedzieć, tak? W sypialni łóżko. Szerokość jaka? Łóżka?
Z 1,90 m chyba tam jest.
Znaczy tu, ale szerokość, nie długość, tylko 1,20 m jest?
Szerokość? Więcej, więcej, wiesz. 1,40 m będzie myślę.
No to duże łóżko. Duże łóżko. Tu jest taka szafeczka na laptopa. Fajne tutaj takie punkty świetlne do czytania, powiedzmy, jakiejś książki czy coś. No i duże okno dachowe. Otwierane na pewno. No i jakieś tam moskitierki, to wszystko na pewno też ma.
Mama, moskiterę i markizę.
No. Tu fajnie wykończone też, że jest takie miękkie to wszystko. Że nawet jakbyś z tej strony głowę miał, to człowiek nie łupnie się, bo jest fajne, miękkie. Fajnie to wszystko wykończone w takim welurku tutaj. Tutaj też tylne drzwi elegancko. Szafeczka nad łóżkiem. No wiadomo, na jakieś ciuchy. Tutaj Łukasz ma, także już nie będziemy zaglądać <laughs> po szafach. No i co, na dole jest ten garaż, tak? Później nam tam jeszcze Łukasz pokaże garaż mniej więcej jak wygląda. No i tu jest jeszcze też takie z wieszakami szafka taka, powiedzmy, że można jakieś kurtki powiesić. No i tyle tutaj w środku. Tu mamy kuchenkę na dwa palniki.
Buchenkę?
Kuchenka, no, na dwa palniki. I piekarnik.
Tata tylko budował.
No.
No jest tu kierownik całego zamieszania. <laughs> Powiedz, Łukasz, co jest w tym busie lepszego od tamtego? Czy tam jakieś różnice generalnie zauważasz? Co byś ewentualnie chciał zmienić? Może nie zmienić?
Różnica jest taka, że tutaj jest na pewno większy komfort, ponieważ to wszystko jest dopieszczone. W tamtym drugim kamperwanie nastawiony byłem na to, że będzie dużo elektroniki, która będzie pobierała dużo prądu, czyli domowa lodówka,
Mhm.
jest podgrzewacz do wody, który jest elektryczny, a więc jest większe zapotrzebowanie na prąd. Miał być też telewizor, dlatego mam tam bardzo dużą, mocną przetwornicę 4000 na 2000, panel 410 W, który miał być rozbudowany jeszcze o drugi taki panel.
Mhm. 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 A tutaj jaka jest przetwornica?
A tutaj mamy przetwornicę 1200 na chyba 600, ale tak, ale o dziwo, mimo to, że tu jest mniej prądu, są mniejsze panele, bo 2 razy 175, czyli 350 razem, to tego prądu nie brakuje nawet teraz, kiedy jeżdżę zimą.
Na 600, no bo połowa zawsze jest. <clears throat> Mhm.
I to wynika z tego, że wszystkie sprzęty tutaj są bardzo energooszczędne, a podgrzewanie wody jest poza tym na gaz, kuchenka jest na gaz, lodóweczka jest bardzo też oszczędna na 12 V i te panele plus separator akumulatorów dają radę, czyli tego prądu nie brakuje.
Aha. Aha. Mhm. A lodóweczka jest, tak? Tutaj. Mhm.
Wszystkie oświetlenia są tak samo na 12 V.
Mhm. No dobra, a co byś jeszcze ewentualnie tu chciał zmienić? Chciałbyś coś zmieniać, czy już po prostu wsiadasz i jedziesz na koniec świata?
Teraz już siadam i jadę, bo już nie mam siły nic zmieniać. Ciągle tak jakby człowiek chce coś udoskonalić i się tak jakby w tym zapętla, bo dodajemy różne gadżety, chcemy mieć coraz więcej luksusu.
No właśnie. Połowa jest niepotrzebna.
Tak, a zapominamy, że van life to po prostu zapakowanie się w auto, w którym będziemy mieli tani nocleg, będziemy mogli sobie ugotować jedzenie i podróżować, cieszyć się tą podróżą bez zbędnych gadżetów, bo to w van life chodzi o podróżowanie, a nie takie zatracanie się w dopieszczaniu tych kamperów, w czym ja też, na czym też siebie łapię.
<laughs> Hmm? No właśnie. No. Łukasz, powiedz jeszcze ewentualnie troszeczkę o silniku. Czy jest różnica między 2.3 tam był, tak?
Tam jest 2.2.
2.2, a tu jest 3-litrowy ten też dieselek.
3-litrowy silnik od Iveco, czyli ten Multijet, one są, tak, one są w Ducato, są montowane 2, 3 i 3 litrówki, a w
180 koni. Mhm.
W jumperach i bokserach montowane są 2.2 i też 3.0.
Mhm.
Ten silnik 3.0,
Widzisz różnicę w jeździe?
widzę różnicę, jest więcej mocy.
No.
Spalanie jest trochę większe, nawet przy ekonomicznej jeździe, mimo tego, że tutaj powiedzmy, jeżeli jadę stówką, to są mniejsze obroty niż w tamtym, ale tu też jest większa waga, ponieważ jest napchane tych wszystkich
A. No. Czyli masa samochodu robi spalanie tutaj w tym przypadku.
rzeczy, tak. Tak.
A jakby na przykład była ta masa z tamtym silnikiem, to na pewno by tam więcej spalał, nie? Bo by miał ciężej ten silnik, nie?
No ciekawe, ciekawe. Nie powiem tego, ponieważ nie sprawdziłem, ale tak na logikę powinno tak być.
<clears throat> Mhm.
Aczkolwiek powiem, że ten 2.2 HDI zaskoczył mnie spalaniem, ponieważ kiedy wracałem nim do Szczecina na pusto, pustą paką i jechałem tak dość ekonomicznie 110, to spalił około 8 litrów.
Mhm. No to super wynik, super wynik.
Także to było bardzo dobry wynik.
To mój Citrovan 7,5 pali. <laughs> Także, a ile jest mniejszy, nie?
Tak.
No dobra, dobra, dzięki. <laughs> No, w bagażniku mamy tutaj pojemnik na wodę czystą, dedykowaną, gdzie tu jest wycięcie na nadkole. Butla gazbank, czyli można tankować ją z zewnątrz. Tutaj całą przetwornicę mamy i całą tą elektronikę. No i tu jest ukryta pod spodem, pod tą obudówką truma, czyli ogrzewanie wody. Całkiem pojemny ten bagażnik. No i to wszystko w dzisiejszym vlogu. Jak wam się podobało, to zostawcie tam łapeczkę, subika i co, widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 10. Zimno jest jak nie wiem co, wieje wiatr mocno, także uciekam stąd. <laughs> Cześć!